Zazwyczaj rozpoczynając coś nowego coś nowe w, naszym w naszym życiu, my jakimś czynem to wyznaczamy, organizujemy inauguracyjny przyjem, zapraszamy ważnych i bliskich ludzi, żeby i przeżyły ten nowy początek razem znamy. Odrzemy możemy możemy początek działalności Jezusa z taką pewną inauguracją. Tym inauguracyjnym momentem jego publicznej działalności, kiedy odkrywa się to jego misja i takim winie je, jest jego chrzciny. To bardzo ciekawa i um, ciekawa, ta czasem ważka dla rozumienia w germenie, scena w Ewangelii. Tutaj Jezus e, przychodzi do swojego dwoju wytnionego brata wytnionego Joana, щоб прийняти від W tej czasie Jan propowiduje chreszczenia, pokajania na wypuszczenia grzechów. До нього приходять усі, хто хочуть увійти на дорогу навернення, чують його заклик і приймають хрещення, бо хочуть змінити своє життя. Коли вони заходять в річку Йордан, то визнають перед Йоанном свої гріхи та слабкості. І в цей час народжується запитання, яке тепер, можливо, краще розуміємо, чому Йоанн Хреститель сумнівається і не хоче уділити хрещення Ісусові говорить до нього, це я повинен хреститися від тебе, і чи тобі, і ти до мене? Ісус наполягає і говорить, що мусить. Виповнити усю правду. Очевидно, Ісус приймає хрещення від Йоанна, і як кажуть євангелісти, зараз же вийшов із води. Чому? Тому що не мав гріхів, які міг би сказати Йоанну. Натомість, коли Ісус знаходиться в Йордані, то відбувається щось, що об'являє учасникам цієї події, ким він є. I oś witkrywaj jane i gołos ojca poczów się i zneba. Ce syn mi ulubley, szczo Jego w podobaw. Poczuwszy ci słowa, dechto z prysutnich, mich mieć wrażenie, maty wrażenia szcz że deśce czów i znaje ce prochołoszenia. Odrze w staromu zawiti ulublennym synom je jewryjski naród. Bogatrzawo Bóg mówił pro Izrael, pro Jakowa, że Bóg jest dla niego jak otec, i że Izrael jest jego dytynnoiu. Natomiast druga część tego progłoszenia, że jego ja podobał, na pewno nie jest pro Izraelu. Tamu, że wszyscy ti, jaki byli na rzeką Jordan, znali, że Bóg jest naprawdę wierny w lubowi do Izraelu. Ale Izrael swojej upowiednieniu nie zasłużył na wpodobania. Znaczeni, Isus, disno, je jedynym synom, w tym znaczeniu Jezus jest jedynym synem, w jakiemu otec może mieć wpodobania, ponieważ w nim nie ma grzechu. I kiedy, I kiedy otec objawia, kim, je kim jest on, jaki m, własny przyjął chrzestnia widziała, to jednocześnie pokazuje, że tym, na jakiego wszyscy czekają, że jest ogłoszonym i oczekowanym Messyję. Ta scena, chstu, I scena Jezusa chreszczenia Jezusa w, w Jordanii, choć w różnych Ewangeliach i przez różnych Ewangelistów po różnomu opisana, ma je kilka symbolicznych momentów, na, na jakie Piotr warto zwrócić uwagę. uwagę. Otóż pierwsze, pierwsze z nich to fakt, że, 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 sam że same, same chreszczenia, sam wchód Jezusa u riczku Jordan, sam, Jordan, sam fakt, fakt, że Jezus staje w nato w Bihryjsznikach, że zwiszczają i śmierć Jezusa, że Jezus zdźisnił ostateczną pokonaną nad grzychem i śmiercią. Zapowiada, pokazuje i rozkrywa słuchnianist Jezusa co do woli Ojca. To słuchnianist i słuchnianist, to słuchnianist, naprawdę, pełna lubowi do Ojca i do nas, i nas, nas, nas ludzi. Oczywietno jeszcze większe cia suchnia nic objawić się, objawi się podczas strażdania, ale tutaj podczas tut chręstenia że je W tym momencie też ten um, moment takóż schodzi Święty Duch jaki bezumowno jest obecnym w Jezusie widza początku. Natomiast w tej moment publicznej działalności Jezusa objawia się fakt, że Jezus będzie tym, przez jakiego wse ludztwo ma tym dostęp do świętego ducha. Ducha I jeszcze jedna rzecz, jak warto zauważyć, wreszcie, osobliwo warto zauważyć, właśnie jesteśmy w okresie Adwentu, w knezie proroka, je proroka Isaia. jest taki fragment, w którym czytamy O kołyby nebesa ty rozder i ziszow. Koły sw. Matei wżywaje te słowa Żydów, pro rozder ti nebesa, Що небо розкрилося і побачив Йоанн Духа Божого, що спускався як губ і сходив на нього, і голос Отця почувся. То Матейсаю хоче сказати, що очікування на Спасителя власне, сповнилося. Небеса закриті через непослух першої людини, тепер, завдяки Христу, його послуху, будуть відкриті і дійсно той надійшов на якого ми чекали, приходить, щоб нас спасти. Часто з подією хрещення Ісуса пов'язуємо наше хрещення. Оскільки хрещення Ісуса сповіщає хрещення Його крові, тобто страждання, смерть і воскресіння, тому, коли чуємо про хрещення Ісуса, часто згадуємо наше хрещення, тобто момент, в якому ми були з'єднані з Христом. W jaki sposób wibuwa się zjednania własne w taki, że razem z Chrystorem schodzimy? Win nas we swojeju swoim prenerzeniem, daje nam przykład, że my stawały w prawdzi pro siebie, pro tej je nasza sytuacja i widreklicia swoich grzechów, a potem, szczok my razem z nim powstały do życia. Тобто, щоб ми дали йому можливість підняти нас зі смерті і воскреснули з ним. Варто mm, пам'ятати, що хрещення є моментом, в якому вмираємо для гріха, і піднімаємось до нового життя, але встаємо не власними силами. А є піднесені силою і Воскресінням Христа, Його покора, Його слухняність є причиною нашого спасіння, саме вони стали досягненням, завдяки яким ми є спасенні. Тому, якщо хочемо прийняти це спасіння, мусимо війти на ту ж саму дорогу. Шокує, що після прийняття хрещення Ісус не розпочинає, можна сказати, такий тур. w swojej hmm. działalności, w jaką mógłby zdobyć jeszcze tak większą popularność. popularność, tak jak możliwość dzisiaj robią widomi i popularni ludzie, mają swoje koncertne, tury czy inne publiczne występy. Nie, Jezus po świętach to po inauguracji, odprawia się na pustelu. Ale I co może to może dziwiwać nas, ale co najbardziej odpowiada logice Ewangelia i usi logice ekonomii spasienia. Czemu? To że w tym czasie, kiedy Jezus przebywa na pusteli, dalej objawlać te, kim jest On. To Duch wywodzi Jezusa na pustelu i On żyje tam pośród sercu twaryn, a Anglii służą Jemu. Otóż, wysłowamy, Ewangelisty chcą nam pokazać, że Jezus jest naprawdę nowym Adamom. Bo żywe w harmonii z harmonii ze stworzeniem, tym widymi i niewidymi. I naprawdę, zawdzięki temu, że on jest wolny od grzecha, Jezus umie żyć nawet pośród Natomiast, dykich żeby jeszcze bardziej ujawniła się jego siła, żeby jeszcze bardziej objawiło się jego Bożestwo, ale także... Też, przykład, żeby dać nam jak przykład złego jak paramagaty um, z złego ducha. Je no Jezus, je bidany triumf pokusom, trzem pokusom przez szatana. To ma swoje też znaczenia. Nie jest bez znaczenia. To też pokusy, z jakimi Pokus borecja się Jezus, mająt um, swoje mają swoje, e, swoje przebaczenia, toczki dotyku w, historii w, w przeszłości. W historii zbawienia. Pierwszym, kto poddał się z pokusji był była pierwsza ludyna – Adam. Adam. Потім вибраний народ, який по особливому був улюбленим для Бога, якого Бог вів, якому хотів також об'являти себе і вести до спасіння. Вибраний народ також піддавався спокусі між іншими, випробовуючи Бога, домагаючи знаків, не віруючи в Боже провидіння. Tym, Ale wymagaju czy Tym kto peramaje ci spokusy, jaki je dokazą nedowwiy, bychy, jaki je jest... dokazą, braku upowania na Boga, jaki jest projawem jakiejś niewiery w Boga, w Bożą opiku i prowadzenia jakiejś nieporządku w związku z Bogiem Ojcem, tym, kto przemawia wszystkie te pokusy, jest Jezus. swojej swoim doskonałym słuchaniem, swoim i swojej wiernością Bochowi, on się pojawia przemocnikiem satany i daje wszystkim wierzącym nadzieję i, i wzór, ale także Sił, aby z Nim moc, można było pokłócić z pokusy złego, złego ducha, można było powrócić się do jedności z Bogiem. To wszystko zdzisnęło się dla nas, objawy objawić nam, że jest nadzieja dla nas wszystkich, że istnieje ktoś, kto zda ten pokłócić każdą naszą, naszą słabkość. Nie przemachajcie jej słabości, jak ktoś, kto nie znaje, o co mówi. nam proce posłania do Jewrejw. że kto to, kto jest naszym archierejem, to, jaki przychodzi, aby nas spasti, nie jakimś, kto nie znaje to, naszej słabości, ale jest tym, to, kto to, tak zjednawca się z nami, То має досвід спокушування і знає, що значить бути підданим спокусам, пережив це і тому, własне, тому може співчувати наші слабкості і приносить нам також ліки на цю нашу слабкість і грішність. W liturgii na no Muracji, osobliwym czynom zjednujemy się z Jezusem w Pusteli, kiedy gotujemy się do Paschy. To niezwyczajny period w cerkwi, tomu, że to dzieje na nowo. Wtedy próbujemy, uswidłome te sobie, że, że, że Boch chce dawać nam nowe, życia, że że Bóg nam dawać nowe że życie, nam życie że Boch chce dawać nam przegraną nad naszym grzechom i słabyścią, nie zaasłużeno, nie, nie przez nasz Izusylia, ale przegraną, jaką przyjmujemy od Jedynego słuchnianego zbyt, Syna odca, jaki Ojca, jaki jest naszym życiem jest i woskresieniem.